O co chodzi? What are you talking about? Hey, change the place! Jakiś Niemiec się rzuca. Poszedł szluga jarać, że gadam. Jestem pewien, że tak samo jak my mieliśmy z autem, że nasze auto, jak żeśmy wynajmowali, to inna cena była za miesiąc, a inna cena była, jak dogadywaliśmy się na pół roku. I jak jeszcze dogadywałem się na 12 miesięcy, tak jak teraz żeśmy wynajęli, to jeszcze była inna cena. Więc jeśli będziecie chcieli podpisać, przyjechać tutaj na dłużej i podpisać kontrakt dłuższy, to wtedy ta cena jeszcze na pewno wam pójdzie w dół. Ja nie wiem nawet ile, bo nie jeździłem na skuterku tutaj, ale tak wydaje mi się, że może w okolicach 5 koła byście się mogli zamknąć, ale to jest kwestia indywidualnego podejścia i tak samo, czy wynajmujecie w porze w tym takim tak zwanym high season, czy w low season, bo jak jest high season, to oni nie mają podstaw, żeby z wami negocjować, a jak jest ten low season, który się właśnie zaczął, to są większe możliwości, żeby przenegocjować cenę.